Witam wszystkich bardzo serdecznie. MacKowalK24 z tej strony. I witam was już w 16. odcinku South Park The Stick of Truth, czyli Kijek Prawdy. Zaczynamy od tego miejsca, na którym skończyliśmy. W ostatnim odcinku zwerbowaliśmy gotów i teraz musimy albo sprzymierzyć się z Kylem przeciw Cartmanowi, albo z Cartmanem przeciwko Kyle'owi. Sprzymierzymy się z Cartmanem. Więc udajemy się do Kupa Keep. Ale zanim jeszcze do tego pójdziemy, zobaczmy jeszcze, gdzie można zniszczyć sztandar. A, i jeszcze burmistrz. To w takim razie udamy się tutaj. Zniszczymy sztandar. Pozbędziemy się nazi zombiaków.
In stolzer Freude, stolzer Ergebenheit durch eure Schule.
I am just a humble bard. Surely my music is no match for a hero like you.
O, słabe.
In stolzer Freude!
Check this out.
No. Świetnie. Raczej się wzmocnimy.
Time to warm up the crowd. There once was a maiden from Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. I had a nice lance that she sat up her. The maiden from Stoneberry, who is also your mom, set up her. Wow, what a terrific audience.
Co? <laughs> Ale pog.
An uns!
Mhm. Ta, odporny. Zobaczymy.
Stolzer Ergebenheit durch eure Schule!
Taki odporny.
And now for my next trick.
To teraz śpiewamy tobie kołysankę.
Sleep now, the whippoorwills are dancing. Gently now, put your mind to rest. Wow, what a terrific audience.
Udało się, wow! Normalnie ten oddech smoka jest niezawodny.
This will make a great verse in my heroic poem.
Wypolerowany but. Jeszcze? Opaska na ramię. Okej. A, w sumie to mógłbym skorzystać z okazji i poprosić Jezusa o pomoc. Prawda?
The Lord is with you, my son, except for boss fights.
<laughs> Bardzo dobrze. Mam różaniec.
Can you keep a secret? Neither can I.
I remember once I gave Butters a noogie over there.
W sumie się zastanawiam, czy ja już to brałem? A. Ewidentnie nie. Malunek na twarzy, nieporządek. Czy się gniazdo. Burmistrz. Ma pani coś do powiedzenia mi?
Thanks, kid. Your work helping with the homeless of South Park will never be forgotten. Here's your cash.
Bardzo dobrze. To teraz kolejny talent. Kontrpierd, wyprowadź kontratak tyłkiem. Wymaga many, ale zadaje więcej obrażeń niż kontratak bronią. Dobra. Tak. Kompletny pierdowy build jest już zrobiony. To teraz mogę brać co tylko chcę.
You're kind of creeping me out, dude.
Jeszcze.
Żeby nie było, że przychodzę z wrogiem <laughs> do Cartmana. Mój dom. Dom Buttersa. Kupa kip.
Yeah, fuck his shit up.
<laughs>
Is that Spanish?
<laughs> Yeah, that's funny.
Tak, hiszpański.
The Grand Wizard said that I'm in charge of the shop now because I sound like Clyde. I don't sound like Clyde. Anyways, welcome, weary traveler. Would you like to see my wares?
Ciekawe bardzo. W sumie mógłbym kupić zimowy kostur. By powiększał o 10, walcząc ze spowolnionym celem. Jeszcze większy damage. To zdecydowanie to biorę. Sprzęt. To wszystko jest na poziomie czwartym, więc nie warto kupować. Oczywiście mogę sprzedać śmieci. Oczywiście możecie zatrzymać i zobaczyć opis obok. W sumie mógłbym jeszcze sprawdzić naszywki.
Welcome, weary traveler. Would you like to see my wares?
Strapony. Poziom trzeci. Naszywki są dużo lepsze. Zapleśniała naszywka. Naszywka z toporem. Ha.
No dobra. A razy 3. Tak. To jest poziom 8. Poziom 4, poziom 8. A tu poziom 9. <laughs> Zimowy kostur zadający obrażenia ogniowe to dopiero parodia. <laughs> A stłuczona butelka. Modyfikuj. Poziom 8. Bardzo dobrze. Mój ulubiony sprzęt aktualnie jest już założony, więc jesteśmy gotowi.
Ah, you have returned! Come, Sir Douchebag. It is time to summon our forces. Simply call them here and your dedication to Kupa Keep will be complete.
Wdrap się na wieżę.
Everyone gather round! While the rest of you have been picking your respective arses, Sir Douchebag has gone out and brought help to our kingdom. Sir Douchebag, it is time to finally give you a title worthy of your deeds. By the power of Mandaloth, third-born of the Red God, and by the glory of Christ, I hereby anoint thee Commander Douchebag, with all the rights and privileges accompanied therein.
Komandor Dekier.
Eric!
<laughs> What?
Eric! We know where the elves are hiding their stick.
What, really?
We just intercepted their messages on Twitter.
You mean you shot down their message, Raven?
Right, we shot down their raven, and the evil Elf King has hidden a stick inside his desk at school.
Of course. Kyle hid it in his desk. Citizens of Kupa Keep, we know where the elves are hiding the stick. I told you they were cheating. Now we shall march on the school and make the hallways drip with elven blood!
Huzzah!
Huzzah!
Po co ja zakładałem cały ten sprzęt, żeby dostać nowy? <laughs>
Defenders of freedom! I thank you for your courage and your audacities in joining our fight. Tonight, we are no longer the humans or the Goths. Tonight, we unite as one!
I feel like such a Homo sapien right now.
The humans are here! Ooh, they blew their horn! Blow ours, Butters. Guys, flank left! Goth kids, prepare to attack from behind!
Jak ja wyglądam w tej czapce.
Barricaded the entrance. The elves are up to their old Jew tricks again! Find another way in! Take out the barricade from behind!
Dobra. Ognista różdżka. Poziom 7. Ale przecież zimowy kostur jest lepszy. I ma obrażenia ogniowe. <laughs> Naprawdę. Skoro mam już lepszy sprzęt, to będę w nim chodził. I poziom 10. Dostaję te levele jak szalony. Ognista kula. Tym razem będziemy szli w mróz.
Try the cafeteria. There's a door by the loading docks. Douchebag, what the hell are you doing?
Wygląda na to, że goci już zrobili swoje.
Ow, I hurt my fucking ankle. Man, it hurts like shit.
Your word is the command, my lord.
Oczywiście. Pomóż.
Yes, sir. Walk it off, buddy.
Hey, I'm healed. Except for on the inside. We locked it so nobody else could get in. Here.
We cleared the way to the door. You do the rest.
Go kick their ass, Sir Douche-a-Lot.
No dobra.
I'm done adventuring for now, Bilbo.
New kid, if you're in the building, you're fighting for a tyrant. But I know there's good in you. Stop fighting for your evil lord. Free yourself from his control.
<laughs> Naprawdę tak sądzisz, Kyle? Ja wiem, dlaczego walczą dla Cartmana.
Jeez, there's a mess in here. Those elves went crazy. When I close my eyes, I see my friends' screaming faces. No prisoner! Oh, shit!
Ciebie się pozbędę.
Yeah, you right, that motherfucker! You're going down.
A, dobra. W takim razie.
Shit! Oh, shit. Well, this sucks. It's a lie, fucker. Yeah, nice.
Serio?
Beg for mercy.
Jeden był tak przerażony, że wystarczył strzał, aby go powalić.
I killed your friend. That's hot lava. You're dying right now.
Mam pomysł.
You're not getting past me. Give up. We fortified this shit. That one sounded like it hurt. Drow barricades are invincible and invisible. Whew, that was stinky. Prepare to die, you kid. Gee whiz, whistle britches.
Teraz przypomnij sobie,
You are fucking dead.
którym się zmieniało pierdy. A, ja.
You're not getting past me. Maybe you should see a doctor.
Okej.
Give up. We fortified this shit. <laughs> Yeah, that's funny. That's cheating. <laughs>
Dobra. Tym razem zrobię to jak należy.
Somebody's baking brownies.
Visitors!
Spell cover!
I killed your friend. You're going down. Dude, did you shit your pants?
<laughs> Yeah, you're the greatest natural spell cover I've ever seen.
Właśnie na tym mi zależało. Rękawice nekromanty. Wow. W sumie moglibyśmy się temu przyjrzeć. Poziom 9. To daje 5 punktów pancerza, 20% więcej obrażeń przeciwko zombie. Aha. Może jak natrafię na zombie, to się przydadzą bardziej.
Koopa Key!
What? No magic with the fan running. You'll kill us.
Aha, rozumiem.
That didn't count.
To w takim razie będziemy musieli się pozbyć tego Piotreka. A, można w sumie.
Now magic will work. And invisible. These are the terms of your surrender. 1, you will be the elves' personal slave for a month. 1 month. 2, you agree that the elves are masters of the stick for all time. 3, you end. Hey, hand me the mic for a sec. 3, the so-called Grand Wizard has to jump up and down continuously for 3 straight days. If he stops early, he has to start over. Shit, the door to the lobby is blocked.
Dobra.
Stay back, you guys! Something is seriously wrong with the hallway monitors. Help, please.
That's Gary Nelson.
Don't touch him, he's ginger. We came to school the morning after the earthquake to report for duty. We didn't know school had been canceled. <laughs> We heard a sound from down here. Found this green goo. It was everywhere. It changed the other hallway monitors. <coughs> Serves you right for being a patsy-ass hallway monitor in the first place. Something in the goo. It...
Sind Parteigenossen!
Ah! Somehow that green goo makes ginger hallway monitors even lamer!
<laughs> Jeszcze nie. Schnell! <laughs> Oh my god. Oh my god.
You're straight tripping, son.
O! No dobra. Teraz zobaczcie, jak to działa. Przytrzymaj wciśnięty lewy przycisk myszy, aż zaczniesz tracić kontrolę, po czym puść. Dobra. Ale na dobry początek przydałoby się zdjąć tarczę.
In stolzer durch eure Schule!
Profesor Chaos.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Stolzer Ergebenheit! Ihr Volk des Deutschland!
Orzesz.
Hey, I'm lucky.
To ja ciebie uzdrowię, Butters.
We don't have to play this game if you're getting bored.
Okej.
Inhalt, Sinn! In stolzer durch eure Schule!
Wow. Rozpoznałem to jak pro. Teraz mikstura many. Raczej mocy.
Inhalt, Sinn!
Ciebie zdzielę.
Stolzer Ergebenheit!
No, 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 no.
Ha.
In stolzer Freude!
Wow.
Inhalt!
Mikstura leczenia mała.
Stolzer Ergebenheit!
That was close.
Serio?
Siegheit! Durch eure Schule! Friedliebend!
No. Dobrze. Ciebie też się pozbędę.
In stolzer Freude!
<laughs> Wow.
Come on, new kid. Let's show them what we can do.
Stolzer Ergebenheit! In stolzer Freude!
Teraz moc duża. Albo zwyczajna. Zmienię się w Kenny'ego.
I gotta get out of here.
Nicht! Durch eure Schule! Stolzer Ergebenheit!
Bardzo dobrze.
In stolzer Freude!
To tyle chyba będzie w tym odcinku. I widzimy się w następnym. Cześć. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie.